Siren Head idzie!
Moje słodkie życie bywa, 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 bywa złe. Ukojeniem czasem to jest śmierć. Uuu, śmierć to nie tragedia, a przepustka do krainy smutku, do krainy luzu.
Fexer, dzięki za Prima.
Uuu, jak była mała, kupiła zapałki w Biedrze. Wtedy jeszcze tak nie znała się na biznesie. Jej pomysłem było sprzedać tu dwa razy drożej.
O M G, stinky cheese, yikes.
Jej w sumie się udało, ale trafiła na złą pogodę. I na dealera pod klatką u mamy. Obiecał jej, że nie będzie już spała pod gwiazdami. Hej, tylko
Dzięki, Danio.
Dziękuję Multi, że dzięki tobie nie muszę myśleć o tym, co się dzieje na świecie, kochamy cię giga.
niech weźmie w łapę jego towar, ale najpierw będzie musiała go posmakować. Zapałki wodoodporne, wiatroodporne. Dzięki nim portfel trzymał formę. I dzięki temu posmakowała, czym jest moet. I na niego przewalała
Laska umie śpiewać. Dziewczyna umie śpiewać, ale mam wrażenie, że przez takie przedłużane, yy, strasznie takie śpiewanie, takie, takie przedłużane, strasznie męczące to jest.
forsę. Ale koniec tej historii smutny jest. Podczas autopsji zrobiono narkotest. Babcia mówiła, by nie bawić się zapałkami i nie robić na nich kasy, bo skończy się dragami. Moje słodkie życie bywa, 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 bywa złe. Ukojeniem czasem to jest śmierć.
Yy, I też mi się wydaje, że szkoda, że melodia na refrenie nie jest inna niż na zwrotkach, bo to też jest takie męczące. No ale technicznie umie śpiewać, no też nie można powiedzieć, że giga kloc, bo umie śpiewać, ale mi to...
Smutku, do krainy luzu.
Ja nie luzuję się za bardzo, bo poparzę sobie łapki. Wiem, jak parzy zazdrość, kiedy palą się zapałki. I wiem, jak parzą karty, kiedy w ruch idą samarki. Odbiłem już dawno, nawet nie musiałem kalki mieć. Wiem, że chcesz się dowiedzieć, jak to sieka, tak bezczelnie
Kurwa, ale odświeżenie, co?
łżesz lub nie kumasz, co to beka, a więc we mnie Nie zobaczycie dziś człowieka, bo niechętnie chce się wybierać poza letarg. U, heca, nie mam lekarstw na to. Na Jupiterach nie wyświetlam się ze szmatą, a każdego pozera poniewieram trochę pato jestem.
To jest na pewno przyjemniejsze. Zwrota Feno jest na pewno przyjemniejsza niż tamto.
Policzone zera, zamknij inkubator.
Przynajmniej dla mnie.
Rapu amator, degustator świata, komentator. Yeah. Aport suko, możesz mówić do mnie tato. <laughs> Chamstwo, zazdrość, yo.
Kurwa, jakby było więcej przebitek w, pi- w tej piosence z Feno, to znaczy, żeby się przebijał jego głos z nią, to by nie było takie męczące. Zwrota Feno na pewno w chuj lepsza niż yy, ten, ale ogólnie kawałek mi tak nie siada. Też nie mój, nie mój klimat, nie? Jest bardzo taki... Może dlatego, że się nażarłem pączków i mnie strasznie zmuliło, nie? <laughs> Że kurwa, jak posłuchałem, to teraz mam tak. O kurwa, ale bym się zasnął. <laughs> Kawinci, dziękuję bardzo. Eee... <laughs> Nażarłem się kurwa pączków, człowieku. Eee... Dobra. Coś... Sprawdź Moliego? Kurwa, ale... Hmm.